Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórym ludziom wydaje się, że wszystko, kurde, przychodzi z łatwością? Jak to możliwe, że ciągle odnoszą sukcesy, a ty nie? Może mają jakieś specjalne talenty, może mają jakieś, kurde, supermoce, a może po prostu wiedzą, jak sprawić, by trudno było ponieść porażkę. I właśnie dzisiaj porozmawiamy o tym, jak ustawić swoje życie i działania, aby sukces był po prostu gwarantowany. I wiem, brzmi mega dobrze, więc zacznijmy. Jakby wyobraź sobie młodego studenta Tomka, który zawsze miał problemy z nauką, zawsze odkładał wszystko na ostatnią chwilę, co kończyło się po prostu nieprzespanymi nocami, średnimi ocenami i pewnego dnia jego belfer podzielił się z nim złotą radą. Stwórz takie warunki, by trudniej było ci ponieść porażkę niż odnieść sukces. I Tomek postanowił spróbować, zaczął od małych zmian, ustalił stały harmonogram nauki, usunął rozprasz-, rozpraszacze z biurka, zaczął korzystać z technik zarządzania czasem. I jakie miał efekty? Jego oceny zaczęły się poprawiać, a on sam poczuł, że kontroluje swoje życie, a nie jest takim więźniem, co leci na autopilocie. I właśnie, teoria teorią, ale jak to zrobić w praktyce? No więc zaczynajmy. Pierwsza sprawa, stwórz odpowiednie otoczenie. I pierwszym krokiem do sukcesu jest stworzenie otoczenia, które wspiera Twoje cele. Jeżeli chcesz schudnąć, wypełnij swoją lodówkę zdrową żywnością, a słodycze out do kosza. Jeśli chcesz się uczyć, stwórz miejsce wolne od rozpraszaczy, gdzie możesz się skupić, albo wyjazd do, do czytelni, albo wyjazd do, do kawiarni. Proste? Proste. Druga sprawa, planuj i wyznaczaj cele. Bez planu łatwo jest się zgubić, łatwo jest się zagubić po prostu, chociażby w odmętach internetu, więc wyznaczaj konkretne, mierzalne cele i rozbijaj je na mniejsze kroki, jakby każdy mały krok przybliża cię do końcowego sukcesu. Więc wracając do naszego Tomasza, jego celem było zdanie egzaminu z matmy. Rozbił to na codzienne sesje nauki, które trwały trzydzieści minut i regularne powtórki, które trwały kwadrans, więc proste, proste. Do wyznaczania celów polecam metodę SMART i o niej już był odcinek na kanale, więc musisz go po prostu sprawdzić. Kolejna sprawa, ustalaj rutyny. Rutyny pomogą, pomagają w budowaniu nawyków, to jest oczywiste. Jeżeli robisz coś regularnie, staje się to częścią twojego dnia i życia. Więc Tomek codziennie rano poświęcał trzydzieści minut na naukę, za, za, po prostu zanim zaczął inne obowiązki i dzięki temu nauka stała się jakby naturalną częścią jego dnia. Kolejna sprawa, szukanie wsparcia, szukanie supportu, czyli otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają i motywują. I Tomeczek znalazł grupę studyjną, która pomagała mu w trudniejszych tematach i motywowała go do regularnej nauki. Jakby wsparcie innych osób jest po prostu nieocenione.
I ostatni, piąty punkcik, dostosowywanie strategii. Jakby nie bój się zmieniać swoich strategii, jeśli coś ci nie styka i nie działa. Tomek eksperymentował z różnymi technikami nauki, zanim znalazł jakby te, które mu się działy i które były dla niego najbardziej efektywne. Więc czasami trzeba próbować różnych podejść, aby znaleźć to właściwe, które będzie game changerem w twoim życiu. Więc podsumowując, tworzenie warunków, które sprawiają, że trudno jest ponieść porażkę, to klucz po prostu do rozwiązania twoich problemów. I to nie jest magia, tylko świadome podejście do planowania otoczenia i po prostu działania. Jakby każdy z nas może tego dokonać, wystarczy trochę determinacji, bycia trochę świadomym i po prostu trzeba przemyśleć strategię. No, więc to by było na tyle. Dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli materiał był wartościowy, to zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.